Ja chcę się postrzelać! Nie, ja sam nie zaczynam strzelać. Ja tutaj przyszedłem w pokojowej misji, że tak powiem. Nie, tak jak powiedziałem, ja chcę się postrzelać! W tył zwrot. Nie będę się strzelał.
Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
No, siemanko, siemanko, nie spodziewałem się, że będę jeszcze kiedykolwiek grał w tę grę, ale życie bywa bardzo przewrotne. Gramy dzisiaj w Fortnite. Nawet nie wiedziałem, że mam takiego skina, jest bardzo zacofany, że tak powiem. Wygląda trochę jak ja. Dobra, słuchajcie, Fortnite po 5 latach, nie kłamię. Tutaj kiedyś na moim kanale pojawiły się dwa filmiki z tej gry. Od tamtej pory nie grałem w ogóle, także gramy, jestem Bulioners w ogóle gotowości. Także lecimy, no przyznam się szczerze, bez bicia, nie pamiętam w ogóle jakby... Wiem tylko, że to był Battle Royale, ale sterowanie to jest dla mnie teraz jakaś chora jazda. Zobaczymy, jak to będzie. Życzcie mi powodzenia. <laughs> Dajcie lajka, tak. Siemano kolano! Jak się tu się mówiło jakoś w tej grze? Hello guys. Co tu się w ogóle dzieje? Co jest grane? Co to jest za patologia? Przepraszam bardzo. Normalnie można się strzelać na respie, tak? O! Lecimy!
Lecimy, lecimy, nie śpimy.
No fajnie, to jest w ogóle autobus, nie? To jest po prostu genialna gra. Aha, musimy ustalić, gdzie lecimy. To ja lecę tutaj. Co, spacja, by skoczyć. Skaczemy. O kurczę, ja chciałem tam lecieć. No dobra, zmienimy położenie. Polecimy sobie gdzieś może tutaj bliżej. Dobra, spieprzam tutaj. Nie będę aż takim, że tak powiem, wariatem. Przypominam, że ostatnio grałem 5 lat temu, dla tych, którzy nie dosłyszeli. Dobra. Ja zrobię... Aha. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. Tak! Mam pierwszego fraga! Git! Siemanko, siemanko, jako że w grudniu planuję wstawiać daily filmiki, to chciałbym dla najaktywniejszych widzów zrobić taki konkurs na kosę o wartości 600 zł. Tak jest, także co trzeba zrobić i co mam na myśli poprzez bycie aktywnym widzem? Przede wszystkim lajkujesz i komentujesz moje wszystkie nowe materiały, subskrybujesz ten kanał, followujesz mój Instagram oraz lajkujesz relacje, zdjęcia oczywiście też. Wbijasz na moje live streamy. No i co, pod koniec miesiąca spośród grupy najaktywniejszych osób zrobimy losowanie i jedna osoba po prostu zgarnie nóż. Wydaje mi się, że losowanie będzie jakoś po Wigilii, na święta dosłownie, także trzymam kciuki, żebyś wygrał. <laughs> No i co, bądź aktywny. Powodzenia! Jak tu się wskakuje tak na górę? Tu się coś budowało. F2? F3? Schody? Coś? Mam! A, ale jestem inteligentny, wow! Widzę kolejny budynek, namierzyłem go i tam też coś się kurcze pieczone świeciło. Mamy automat jeszcze jakiś. Aha, drewno. Dobra, czyli tutaj jakby złóż drewno. Co jest grane? Aha, jeszcze cegły potrzebuję. Dobra, jakby zrobić cegły? Tutaj drewno. Cegły to pewnie musiałbym bić kamienie. Czekaj, czy to mogę? Nie. Tam są kamyki. O, tu też. I wtedy będę miał jakby cegły. Tak, i zamieniam to za broń.
A muszę 300 metali złożyć, a ile mam? Za mało, mam tego i tego, no dobra, nieważne.
A few moments later.
Ej, nie, tam jest broń. Dobra, gites. Ty, dawaj kalaszka, a nie, to jest MQ chyba, M4. <laughs> Klikałem F, żeby obejrzeć broń. No to nieźle. Ej, a tu się w ogóle jakieś emotki dawało robić, nie? Możecie mi napisać, jak to się robiło, bo ja nie wiem. A nie chcę klikać wszystkich przycisków na klawiaturze. Wow, co to jest? O, wiem! Co jest grane? Cyk. Akurat w wypijaniu takich wywarów to mam doświadczenie, więc luzik. Znaczy, może niekoniecznie w takim kolorze. <laughs> A na E można przeszukać po prostu, tak? A ja cały czas rozwalałem te skrzynie. Ej! To zawsze było? What? O nie, ktoś przebiegł i mnie nie widział. Nie, ja sam nie zaczynam strzelać. Ja tutaj przyszedłem w pokojowej misji, że tak powiem. No kurczę pieczone, no to mi się udała pokojowa misja. Dobra, spieprzam stąd. <laughs> Jetpack jest zarąbisty, nie? Powiem wam tyle. To jest coś. Wymagana karta restartu. A co jeżeli nie mam członka? O, kolejny! A mogę mieć jakby dwa? Nie. No dobra, to wymienimy. Zostało 25 graczy. Ej, to naprawdę mi idzie dobrze. Wariaty moje, ja chcę się postrzelać. Nie, ja sam nie zaczynam strzelać. Ja tutaj przyszedłem w pokojowej misji, że tak powiem. Powiem wam, że idzie mi naprawdę ponadprzeciętnie, jak na przerwę pięcioletnią. Wiecie, ile to jest 5 lat? To jest pół dekady. A wiecie, co to oznacza? <laughs> Że jest bardzo stary. <laughs> What? To zawsze było? Taki wślizg? <laughs> Zarąbiste, ty. O, widzę. Czy on mnie widział? Dobre pytanie. Nie, tak jak powiedziałem, ja chcę się postrzelać. W tył zwrot. Nie będę się strzelał.
Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
Dobra, pod szóstką mam leczenie, muszę to zapamiętać. O, jest. Kiedy ja zginąłem? Jakieś snajperki chyba musiałem, ale 15 miejsce. No tak. Snajper. Oczywiście zostawcie suba, jeżeli ktoś jest nowy na tym kanale, bo możliwe, że trafią się tutaj takie osoby. Także witam serdecznie, jestem Bulioners. Jestem naprawdę nietypowym graczem, tak bym siebie nazwał delikatnie, że tak powiem. Okej. Wygląda całkiem bezpiecznie i tu pode mną jest albo jakaś broń. Tak, jest pistolet. No kurczę, takiego... Ej, czemu tego nie wziąłeś? Dobra! Ej, teraz mamy naprawdę dobry resp. O, kolejna skrzynka. Dobra, robimy ślizg.
Widzieliście ten refleks?
Udało się. O, mam krzaka, Mr. Krzak. A czy to się jakoś zakłada, czy to się po prostu... Ty, co ty gadasz? Nie, no teraz jestem nie do poznania normalnie. Pomimo tego, że mieszkam obok Poznania. Patrz to!
Patrz to. Ile ma tego HP? No nie gadaj. Zabiłem! Jest! Pierwszy frag! Pierwszy zdobyty z broni w tym sezonie. Co jest grane? Dobra, ej, tu normalnie taki surf jak w CSGO trochę, powiedziałbym nawet. Dobra, chyba nie powinienem się wychylać na takie otwarte przestrzenie. Dostał! Chodź no tutaj, kruszynko. O, zapraszam. Ale dostał teraz heada chyba. No nie no, gościu. Jak ja jestem profesjonalnym graczem w to. W ogóle da się jeździć samochodami tutaj? Bo nie pamiętam, ale coś chyba było na rzeczy. No dobra, może pomyliłem z inną grą. Chciałbym sobie poprzekładać broń jakby, wiecie, z innych przycisków, na przykład zamiast tę broń, którą mam pod piątką, to chciałbym mieć pod jedynką i tak dalej. To by się wygodniej mi grało, ale nie wiem, jak to się robi. Możecie mi tam pomóc i wytłumaczyć. Pozostało 50 graczów, czyli już nie jestem takim, wiecie, zwykłym bambikiem chyba. Nie. Nie! Ha! Siemanko, niezłe wdzianko, hehe. Dobra, spróbujemy to wziąć. Co jest? What? Zniknął mi mój krzak. No muszę przyznać, że na dzielnicy spokój panuje, nikt się nie panoszy. Super. Ej, ale tak serio wam powiem, bez ściemy, nawet mi się fajnie w to gra. W sensie tak długo nie grałem w żadną inną grę niż Counter-Strike, że nawet mam fajną zajawkę. Ej, tam jest jakiś drop. Idziemy po to. Łe, to jest taki granatnik. Nie, to jest jakiś pros. To jest jakiś pros. <laughs> 25. miejsce. No nie, no ale on skakał jak jakiś bunny hopper, zwykły bunny hopperzy, kurde. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że tutaj widzowie Counter-Strike'a nie zhejtują mnie zbytnio za to, że nagrałem Fortnite'a. No, także please don't hate me. Raz po jakiś czas może pojawi się taki odcinek luźny, to nie jest żadna zmiana kontentu. Także no, idę grać w CS-a teraz.